Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Jak tam wasza kawka? Mam nadzieję, że gotowa, siadacie przed ekranem, więc miłego oglądania. Dzisiaj pogoda nam się troszkę zmieniła, jest 24 stopnie, niebo zasnuło się chmurami, a po południu ma być burza. Dlatego postanowiliśmy wybrać się dzisiaj na wycieczkę. Jedziemy do miejscowości Dinant. Nagrywam jeszcze raz, bo wyłączyła mi się kamera. Przyjechaliśmy zatankować na stację Esso i taka ciekawostka, jeżeli będziecie tankować w Belgii, na wielu stacjach trzeba najpierw zapłacić w kasie, a dopiero później tankować. Zapłaciłem 60 euro, żeby nalać paliwa. Uaktywnił się dystrybutor i nalaliśmy 30 litrów paliwa. I działa to w ten sposób, że dystrybutor sam zatrzyma się po osiągnięciu kwoty, jaką zapłaciliście, a jeżeli nie nalejecie wystarczającej ilości paliwa i dystrybutor zatrzyma się wcześniej, to wtedy trzeba iść do kasy i odebrać resztę. Jesteśmy już na miejscu, dojechaliśmy na parking przed Cytadelą Dinant. Przed chwilą widzieliście przejazd przez miasteczko, jest naprawdę malownicze, a teraz pokażemy Wam je z góry. Parking jest dość duży, i darmowy. Stoją tutaj kamperki, ale przed wjazdem jest znak, że nie wolno tutaj nocować. Stoimy właśnie w kolejce po bilety. Tutaj macie aktualne ceny. Dorośli 19 euro, dzieci 14. Zwiedzanie cytadeli, kolejka plus statek. A my weźmiemy...
Patrz, leci. Do góry! Teraz leci tam, tam, tam dalej.
A gdzie on jest?
O jest. Widziałeś? Ale się pokazał fajnie.
Tu w okolicy chyba są jakieś manewry wojskowe, bo latają nad nami myśliwce. A my weźmiemy sobie zwiedzanie cytadeli oraz zjazd do miasta kolejką linową.
A teraz
Tak. A to się zniża. Bo to idzie lotnisko.
Tuż za kasami znajduje się plac zabaw, kawiarnia, toalety. Stoi tu też taka armata, takie działo i samolot. Tak w takim miejscu stoi, że nie za bardzo jest jak zrobić zdjęcie.
Ja wam zrobię tu stąd.
Idziemy teraz zobaczyć na pierwszy taras widokowy.
O ja. Wow.
Ale jest wysoko.
Przepiękny.
Właśnie z dołu, z miasta jedzie kolejka, też się nią przejedziemy. Co tam znaleźliście, ekipo, ciekawego?
Zejście w podziemia.
Może masz, dam tobie mapkę, będziesz naszym przewodnikiem.
To? No to trzeba mieć bilety?
Oczywiście, mamy bilety tu u taty w kieszeni, bezpieczne. No ale armaty to takie chyba bardziej moździerze. Wchodzimy do środka. Jesteśmy w lochach garnizonu. Komfortowe warunki, jest stoliczek, jest ławka. Elegancko. Tu kolejna cela. Widać dla VIP-ów bogate wyposażenie, są poduszki, kocyk, kajdanki. Na tej sali stoi gilotyna, a jeżeli obcięcie głowy nie pomogło i delikwent dalej łobuzował, tym tasakiem na stołku obcinano mu dłonie. Tu jakie mamy okienka, zobaczcie, jakie te mury są grube.
A to chyba takie stanowiska strzelnicze. A tu kawałek dalej właśnie <laughs> nie ma okna. Tak myślę, że to takie stanowisko strzelnicze, bo z tej strony można wykonać lekki ruch, a z zewnątrz jest zwężone, żeby strzały nie mogły trafić do środka. Z dziedzińca co jakiś czas wychodzą takie stanowiska strzeleckie, gdzie stały działa, stały armaty i tu mamy jedną z nich wycelowaną w stronę miasta. Tutaj leżą luźno działa, niektóre są naprawdę ogromne, a tutaj są ich podstawy. Także jakby ktoś potrzebował części zamienne do armaty, to wiecie, gdzie leżą. Przechodzimy na taras widokowy. Siemano.
Chcieliśmy się przestraszyć.
Ach, <laughs> nie dałem się.
Ale nie wyszło.
Ale tutaj jest wysoko. Masakra. Co, rybeczko? Przy ścianie najlepiej, nie?
Nie, bo tutaj wieje, a tu nie.
<laughs> Ja też czuję się tutaj lepiej. Oczywiście mama i Teoś pozbawieni lęku wysokości cykają sobie foteczki. Teraz sobie cykniemy foteczkę wszyscy. I chyba się udało. <laughs> Ale was zrobiłem. My to zawsze musimy wypuścić się w jakieś przerażająco wysokie miejsca. Płaski świat jest nudny.
I tobie też zrobię zdjęcie.
Mam już pięknego selfika z wami. O, poczekajcie, tak na kozaka, nie?
A jak?
Czekaj, tak. Jestem wyluzowany.
Okej.
Udało się.
Pewnie.
A teraz wam pokażę, gdzie stałem. Tylko muszę gimbala złapać obiema rękami, obiema dłońmi. Boże, jak tu jest pionowo. Uuu. A tu widok na drugą stronę miasta. Teoś, zobacz tu, jakie działo. To już takie nowocześniejsze.
Do robienia.
Nie, do robienia płatków.
A nie po umyku?
<laughs> No tu chyba podkowy i może kula armatnie tu przetapiano, co? Albo elementy do kół, okucia, te, którymi są obite.
Tak. Tu się zrodziła pizza.
<laughs> Pizza. A teraz wchodzimy do części mieszkalnej, do baraków, gdzie zakwaterowanych było około 400 żołnierzy. Tutaj najwyraźniej kuchnia. O, widzisz, pizzę to piekli tutaj.
No widzisz, a tam wyrabiali.
<laughs> A tam wyrabiali. Tutaj mamy piekarnię. A tutaj przykładowa sala mieszkalna dla żołnierzy z piętrowymi łóżkami. Coś jak wasza harcówka, nie? Standard podobny.
Mało.
<laughs> A na tej ekspozycji możemy przenieść się w czasy I wojny światowej. Uwaga, wchodzimy do okopów.
Tata, idziesz?
Idę, idę. Mocno nierówno.
Uważaj, uważaj, bo to jest wszystko po ukosie.
Ale numer.
Chodźcie, aż mi się w głowie kręci.
Jakby się ta cała cytadela miała zawalić w stronę miasta.
No. Chodź. Uwaga, bo tu jest woda.
Niesamowite uczucie.
Woda i tam są tego piłeczki się na szczęście wrzuca.
Teraz uważaj. Mhm. Czekaj, to trzeba tu jakoś przejść. Uwaga, żebyście do wody nie wpadli.
Wiecie co? O, teraz możecie zobaczyć, jak bardzo to jest wszystko przechylone.
Ale mi się w głowie kręci.
<laughs> Super uczucie.
No.
Cały czas wiecie co? Głowa dąży do pionu, który widzi, a to jeszcze bardziej nas przewraca.
Trzymasz?
Każdy krok to jest walka z własnym <laughs> poczuciem równowagi.
Wow. Niesamowite.
Monety.
Mhm.
A tam
Zaraz wrzucimy. Na szczęście.
Fajna bieżnia, do góry trzeba ciągnąć.
<laughs> Oj, wracamy do poziomu. Ale miło, powiem wam, bardzo miło jest stać na poziomej podłodze. Tak, tu już wychodzimy na zewnątrz.
A to do góry?
Tu są jakieś przejścia, ale przejście dalej jest zamknięte. I mamy kolejny kubeczek do kolekcji.
I przypinkę.
I przypinkę do plecaka. Czekaj, gdzie jest? Tutaj.
Gdzie?
Ta nasza kolekcja przypinkowa też się rozrasta.
Jest.
A teraz jedziemy kolejką do miasta. Nie bój się, rybeczko.
O, to się tam rusza?
Tak, bo to wisi na linach.
No chodź, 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 chodź. Możecie sobie usiąść.
Uuu, a tam jedziemy. Zobaczcie, jakie wejście.
Aha, nie ma tego.
Aha. To nie ma drzwi? Uf, są drzwi. Jest dobrze, rybcia.
<laughs> Jesteśmy uratowani.
Są drzwi. Uuu.
Teraz idziemy do przodu?
Nie.
I jedziemy.
Woohoo!
A, aż takie straszne to nie jest.
To nie jest.
Nie, nie jest straszne. Jest całkiem ciekawie i przyjemnie. Do momentu, aż zacznie przyspieszać. Jak tam, synek?
Dobrze.
Fajnie?
Ej, tam ludzie idą.
Chodź, chodź tu z tej strony, zobacz. Tu se stań, złap i to będziesz mógł ludziom pomachać.
Normalnie.
Chodź, to szybko tutaj do mnie.
No, machaj im.
Chamy.
A tu otwarte okno jest.
No.
Gdzie?
Za mną.
Za mną gdzie?
Nie, dobra, tutaj nie podchodzę.
A za tobą jest. I to w przodzie jest otwarte.
Uuu.
Uuu.
Ten dźwięk dzwonów.
Z której strony będziemy wychodzić? Chyba z tej.
Z tej, nie?
No.
Jezu, ile ludzi teraz na tą stronę, nie?
Tak, nikt nie chce wchodzić do góry.
<laughs>
Takie drewniane zderzaki.
A przy stacji kolejki dla mniej leniwych jest wejście schodami na samą górę. Około 406 schodów. Po zjechaniu do miasta wstępujemy do kościoła Najświętszej Marii Panny. W miejscu, na którym stoi obecna świątynia, w latach 1000-1200 powstawał kościół w stylu romańskim. Kiedy w 1227 roku część skały, która oderwała się z klifu za kościołem, zniszczyła wieżę, świątynia została przebudowana w stylu gotyckim. Rekonstrukcja trwała aż do wieku XIV. Skarbem kolegiaty jest relikwiarz skrywający szczątki patrona miasta świętego Perpetusa. Do lat 60. XX wieku relikwiarz niesiono ulicami Dinant w procesji odbywającej się 15 sierpnia. Kościół posiada również jeden z największych w Europie neogotyckich witraży przedstawiających historię zbawienia. Przechodzimy teraz mostem nad rzeką Mozą i tutaj wszędzie stoją takie rzeźby saksofonów zaprojektowane przez artystów z różnych krajów. A tu widok na katedrę i cytadelę od dołu. Tutaj mamy saksofon z Chorwacji. Ten, jak widać, <laughs> jest ze Stanów Zjednoczonych. Bardzo łatwo rozpoznać, jest włoski, a ten chiński. A tam rodzina znowu mi uciekła. <laughs> Po drodze francuski saksofon. Ten jest belgijski. A te saksofony znajdują się tutaj dlatego, że właśnie z Dinant pochodzi Antoine Joseph Sax, zwany też Adolfem Saxem, czyli twórca saksofonu. I mamy też w Dinant nasz akcent. Jest to nasz polski saksofon w Belgii.
Spójrzcie tam na estakadę autostrady, jak jest wysoko położona. Wstąpiliśmy do kawiarenki na gofry. Teraz właśnie się pieką, a my czekamy tutaj przy moście, przy rzece. Właśnie przyszedł goferek Teosia. Jak Teo? Jesteś zadowolony? A tu teraz niosę bomblo wafel majeczki z lodami i bitą śmietaną.
Z lodami.
Szokolatę blanc. Zobaczcie, jak to wygląda. Przed chwilą byliśmy u góry, a tutaj taka stroma, prawie pionowa ściana w dół. Wracamy do kolejki, bo ostatnia na górę odjeżdża o godzinie 6, a nam bardzo nie chce się wchodzić po schodach. Bilet kupiony u góry uprawnia Was nie tylko do zjazdu, ale także do powrotu do Cytadeli kolejką linową. I jedziemy do góry.
Hello!
A to już nam pomachał.
No, widziałeś?
Widzę, że Maja, że się już oswoiłaś z tą wysokością.
No, fajnie tu jest. Za pierwszym razem jest najgorzej.
Oswoiłeś. O, i co teraz?
No jak?
No ja.
No już Mai teraz nie przestraszysz. Dzieciaki bawią się na placu zabaw. Teoś przelatuje przez cały na tyrolce, a my możemy napić się kawki. Mamy tu kawkę, ciasteczka, proszę kochanie, chyba śmietanka i chyba cukier.
Dziękuję.
<laughs> Francja.
Jesteśmy we Francji! Uuu!
Z Dinant przeskoczyliśmy sobie do Francji, do miejscowości Givet, bo tutaj też znajduje się fort, ale niestety jest już zamknięty, także nie załapiemy się na zwiedzanie. Także możemy podziwiać go tylko od zewnątrz. Zaraz przejedziemy sobie ulicą i postaramy się nakręcić coś z dołu. Stanęliśmy sobie na parkingu naprzeciwko fortu, stąd fajnie go widać i wybierzemy się na spacer do miasta. A wybraliśmy się na ten spacer dlatego, że Teoś od jakiegoś roku marzył o tym, żeby znaleźć się we Francji. Tak więc postanowiliśmy spełnić jego marzenie. I Teoś, jak ci się podoba we Francji? Fajnie jest? <laughs>
A mamo, a to są...
Ale to świetnie wygląda. Jak szeleszczą. Bardzo fajnie nam się spaceruje tymi ciasnymi uliczkami. Wszystkie wyglądają jak namalowane. Następne? Znaleźliśmy następne wstążki. Ciekawe, z jakiego powodu wiszą. Kończymy już nasz spacerek po Francji. Powoli zbieramy się i wracamy na kemping, bo nas noc tutaj zostanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Au revoir!
Ale brał, ale brał, ale...